Dzisiaj gramy Teemo na topie pod tanka. AI zdecydowało, że powinienem to zagrać. Główny zamysł jest taki, że mamy być jak ten jeden wkurwiający komar, którego nie możesz zabić w środku nocy, a ciągle brzęczy ci przy uchu. Zainteresowany? Zostaw like, zaproponuj, co mogę zrobić następne i lecimy z tematem. Gra zaczęła się szybką wymianą z Illaoi. Kilka strzałek, kilka staków Graspa, rzucony Ignite, a i tak wyznawczyni Nega Keiboros dalej na nogach, a ja skończyłem na szarym ekranie, ale nie mogłem się tak szybko poddać. Po kilku minutach miałem swoją zemstę. Odbiłem się. Chociaż nie wiem, czy od dna, czy od kolejnej macki, szczerze mówiąc ciężko stwierdzić. Jako pierwszy przedmiot postanowiłem zbudować Nashor's Tootha. I tak, wiem, nie jest to może item pod tanka. AI też dobrze to wiedziało, tworząc tego builda, ale mimo wszystko kazało mi go zbudować. Strzałka za strzałką, stack za stackiem, wprowadziłem w nią tyle irytacji, że postanowiła się we mnie ponownie wbić. I tym razem ponownie z przykrym dla mnie skutkiem. I to jest dla mnie niesamowite, ile ta postać potrafi się leczyć z tych macek, co nie? A tutaj jedna z moich ulubionych zagrywek na tym elo. Malzahar postanowił teleportować się na topa, rzekomo, aby mi pomóc. A ostatecznie tylko zabrał mi całego wave'a. Boże, miej mnie w swojej opiece, abym mu zaraz nie nawrzucał od twoja stara. Proszę. Illaoi nie miała szans z potęgą mojego grzyba. Dotknęła kapelusza i wywaliła się. Nie omieszkam powiedzieć, w blasku fleszy, jak prawdziwy influencer. Tylko po co Malzahar użył ulta? Na to pytanie odpowiedzi nie poznamy zbyt szybko. Po zbudowaniu Nashor's Tootha postanowiłem pokazać Illaoi, gdzie tak naprawdę jest jej miejsce. I nie, nie jest to mój turet. Nie spodziewałem się, że sama będzie dotrzymywać mi tempa w zadawanych obrażeniach. Walka została przerwana, jak oboje skończyliśmy na poziomie 20% HP. Chwilę później okazało się, że czekała na mnie zasadzka. Illaoi przez ostatnie 30 sekund stała w krzaku za mną i czekała, aż zacznę się wycofywać, aby mnie zabić. Zapomniała jednak, że chomik mimo krótkich, to ma bardzo szybkie nóżki. Następnie sam wykorzystałem jej zagrywkę. Wziąłem ją z zaskoczenia. Nie spodziewała się, że się tam pojawię. Pewnie liczyła na to, że się cofnąłem, ale nie. No i niestety ona w przeciwieństwie do mnie nie była w stanie uciec. Pierwszym tank itemem od AI okazał się Jak'Sho. Dlaczego Jak'Sho? Został nazwany najlepszym mythikiem tankowym dla Teemo. Szkoda, że mythików w LoLu nie ma już od niemalże 3 lat, ale to taki szczegół. Może AI nie pamięta. Może AI nie istniało, jak istniały mythiki. Kto wie? Research oddaję wam. Google'a ma przecież każdy. A gdy w końcu nastał moment, aby wziąć tier 2 z topa, Twisted Fate postanowił pokrzyżować moje plany. Ta, pokrzyżować. Chłopek perfidnie nie wiedział, co robi i zwyczajnie potknął się o mojego grzyba. Jak w końcu udało mi się zniszczyć tę wieżę, okazało się, że mój team już zniszczył inhibitor na midzie. Czyli jednak przeciwnikom nie wyszło na dobre obrona topa, jakby był nową Częstochową. Kto by pomyślał, że nie był to najwybitniejszy pomysł. W końcowym rozrachunku wzięliśmy dwa inhibitory A następnie Barona. Przeciwnicy już nie mieli najmniejszych szans na wygranie tego meczu. Otworzyliśmy bota, no i nastał moment otwierania Nexusa. I tu coś, za co spodobał mi się tank Teemo. Dosłownie latam, nie dostaję żadnych obrażeń. Coś jakby ledwo co dłonią omijali tego komara. Tank Teemo okazał się zbyt potężny dla przeciwników. A może to główna zasługa mojego teamu, który, nie powiem, popisał się. To już oddaję waszej ocenie, a sam oceniam tego chomika na mocne 8 na 10. I zapewne nieraz powtórzę sobie nim gierkę, ale już na wyższych rangach. Teemo Tank mimo tylko dwóch AP itemów okazał się być największym damage dealerem w tym meczu, a gra tym chomiczkiem to była dla mnie istna przyjemność. A ty? Skusiłbyś się zagrać w taki sposób? Daj znać w komentarzu, dajcie znać, czy taka forma materiałów podoba wam się bardziej i słyszymy się w następnym. Sayonara!